Siemanowa, dzisiaj otworzymy, ocenimy bardziej sklep StrefaPiro, dobrze? strefapiro.pl. Ocenimy, co tam jest. Taśma jest ode mnie, w sensie no, my ją zakleiliśmy. I co? Zobaczymy co, jak pakują, jak w ogóle to wygląda. Tam było za około... Paczka była za około 130 zł. Gratisów raczej nie ma. Był też trochę strach przy zamawianiu tego, ponieważ ma też dwie złe opinie. Też na przykład dlatego, że nie odbiera telefonów od sprzedawców, chiński karton, nie odbiera telefonów od sprzedawców i że nie dostaje ktoś towaru. Ode mnie też nie odbierali niestety, więc troszeczkę źle. Fajnie zapakowane. Taśma od Tropika i jakaś tam zwykła folia, żeby nic się tutaj nie obijało. No i co tutaj jest? Już czekaj. To ten był?
Mhm.
Chyba ten. Jest to chyba PXM60, nie pamiętam, bo ja go nie zamawiałem. Ale jest taki właśnie świeca dymna, tutaj jest za sznureczku. Nie wiem, czy to się odkręca, czy co. Dobra, nie będę podnosił. Sznurek jest od środka i po prostu się sznurek ciągnie. Nie wiem, jak to tam jest konkretnie, bo to nie jest akurat mój produkt. Tu już mogę wam to na pewno polecić.
No może niekoniecznie mogę to polecić, jedynie dlatego, że może jest 100 sztuk i nie jest to jakoś bardzo drogie, ale bardzo te petardy się zmieniły, ponieważ wyprodukowane są te w 2021 roku, a tamte, co ja strzelałem, były po prostu starsze i na pewno były mocniejsze, więc czy to mogę polecić, to nie wiem, na pewno są o wiele słabsze niż te, co były poprzednio.
Powinno być tych piratów 100 sztuk. Czy na pewno jest, to zobaczymy. Przynajmniej w tych pudełkach pirata zawsze takie są. Są to piraty od Klaska. Bardzo wydaje mi się, że fajne, ponieważ jest ich aż 100 i są one dosyć mocne. I prezentują się właśnie tak. W tamtym roku też je miałem i mogę je polecić. Widzę, że inny kolor siarki, więc troszeczkę będą na pewno inne. Porównamy, czy są takie same jak tamte, bo nie wiem. Nie wiem, co to jest opisane. Pokazuję.
One nie są drogie, bo tam normalnie chyba z 20 zł od sztuki są, ale my kupiliśmy za 10, za właśnie tą paczkę. Następny. Smoke, pochodnia dymna PXM 30, biała. Od Triplexa czy od kogo tam? Od Pyromaxa, przepraszam. No smoke, no fun. Co dalej mamy? Są to takie właśnie stroboskopy 60-sekundowe. W tamtym roku, jeśli oglądaliście odcinek z Pirohita, to mogliście zobaczyć, że miałem 90-sekundowe i były one w niebieskim opakowaniu. Ale 90 to według mnie za dużo i 60 mi raczej starczą. To jak się strzela na Sylwestra, to fajny efekt daje. Następne Dum Boom Middle. Tu, tak, middle, dobrze mówię. Z różowym lądem takie. Co tutaj o nich mamy? Petardy błyskowe, maksymalna wilgotność 80%, gramatura raczej nie będzie, bo zazwyczaj nie robią. A nie, czekaj, jest 20 gramów, czyli na jedną wychodzi 2, jeśli 1, sorry, 1 gram, jeśli jest tu 20 sztuk. Następne, 3 paczki RC1. O, za to na pewno minus, ale tak poza tym te też są fajne, jest ich 60, w Dino często są po 2 zł. Są fajne, tak na luźne takie postrzeliwanie. Myślę, że fajne są. Co tutaj następne mamy? Enil Barracuda. To jakoś tak. Barracuda. Barracuda, no dobrze czytam. Jeszcze z tego raczej nikt nie strzelał. Ma 40 gram neku na nie wiem ile sztuk. 20, czyli na jedno wychodzi 2 gramy. To na pewno coś tam może da z siebie na dzisiejszą pirotechnikę, to może być mocne. Karton w ogóle na odwrót, żeby nie było chińskich znaczków chyba widać. I zostały dwie rzeczy, czyli Dum 2G+. 2G+ i 2G różniły się chyba tym, jeśli dobrze pamiętam, że któryś tam z nich flary miał i tym się tylko różniły. Tak wyglądają. I są jeszcze bulldogi. Bardzo lekka paczka, muszę przyznać, więc nie spodziewam się, że ma też no, 10 gram na opakowanie, czyli jedna ma pół grama. Ale w tamtym roku też miałem te i były też fajne. Dobra, podsumując cały zestaw.
Myślę, że na pewno fajny. Za całość wyszło tam 130 zł z dostawą, kurierem, ponieważ było to wszystko na przecenie, tam podejrzana dosyć była ta przecena, ale jak widać wszystko doszło.
Trochę opóźnione, ale doszło.
Sklep myślę, że... Co?
Trochę opóźnione, ale doszło.
No opóźnione, bo tam ile? Ponad tydzień? No z ponad tydzień czekania było, ale tak to jakoś to przyszło. Te mają 120 dB, widzę na 15 metrów dumbumy midle. Z różowym lotem jeszcze nie mieliśmy. Zobaczymy, czy czymś się różnią od zwykłych. No ale co? Pamiętajcie, żeby tego nigdy nie trzymać w ręce generatora dymu, bo on się bardzo nagrzewa. Tego zresztą też, ale ten na pewno się tak nie nagrzeje. No co? Ocena sklepu. Myślę, że dobrze. Oprócz właśnie tych RC1 obitych mocno. Ale raczej wszystko wygląda tutaj na dobre.
No a właśnie niekoniecznie, ponieważ z pewnych petard, właśnie tych, co nie umiem nazwy przeczytać, czyli te Evil coś tam, zobaczcie, jak one wyglądały i właśnie wysypywał się z nich proch. Był po całym pudełku rozsypany proch i poniszczone dosyć i ogólnie różna ta pirotechnika, czyli na przykład generator dymu, czy też te petardy były na przykład zakurzałe, więc możliwe, że tam gdzieś stały w takim miejscu, gdzie nie powinny.
Przynajmniej takie mi się wydaje. Wszystko ładnie zapakowane. Zabezpieczone też wystarczająco. A czy czegoś tego test będzie, to na pewno w Sylwestra. Duża część z tego może pójść w Sylwestra. Jak coś, to zobaczycie albo nie. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w następnych filmach i elo.